Hejo, hej, maną Iwona i zapraszam Was dziś na nowy filmik, na nowy vlog z kilku najbliższych dni. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Jest właśnie piętnasta. Ja skończyłam zajęcia. Miałam dzisiaj zajęcia od ósmej do piętnastej cały czas i wiecie, jestem zmęczona, po prostu jestem zmęczona. Miałam dziś w ogóle w planie wstać o piątej, żeby się uczyć. No i uwierzcie, nie udało się. Nie udało się, uwierzcie w to. No ja uwierzyłam, bo mi się nie udało niestety, ale lecę do biura i nie wiem, czy iść do pokoju, czy jeszcze po prostu coś coś w biurze. Bo dzisiaj będzie ciężko, ciężko jest. Dziś mi minął strasznie szybko ten dzień, jest już dwudziesta druga i ja właśnie wróciłam do pokoju. Dzisiaj między zajęciami a samorządem byłam tutaj tylko godzinę, <laughs> czy w sumie nawet nie całą godzinę, pięćdziesiąt minut, bo nie dość, że miałam intensywny dzień na zajęciach, mieliśmy jednak zajęcia od ósmej do piętnastej, jak już Wam wcześniej mówiłam, to dziś też mieliśmy takie spotkanie od szesnastej trzydzieści do dwudziestej, a potem od dwudziestej do między dwudziestej pierwszej, ale jeszcze zostałam i porozmawiałam z znajomym, więc teraz wróciłam. No cóż, poniedziałki są intensywne, po prostu co drugi poniedziałek jest ciężki. Eee, jutro idę na praktyki na osiem godzin, z czego się bardzo cieszę, bo akurat nie mam jutro zajęć, więc mogę pójść kolejny dzień sobie e, potrenować w moich umiejętnościach, które zdobyłam na praktykach, e, ale to Wam może jutro powiem. A ja teraz ogólnie miałam w planie się pouczyć trochę, ale idę spać, bo jestem po prostu zmęczona, więc lecę do łóżka. A jakoś muszę znaleźć czas na... Właśnie otworzę też sobie jeszcze komputer i muszę um, zastanowić się, kiedy się pouczę na kolokwium czwartkowe, <laughs> bo tego dużo. E, ale właśnie no jutro i środa to muszę znaleźć na to czas, nie ma innego wyjścia. Dlatego za chwilę otwieram i próbuję coś wykombinować, jakiś moment na naukę. Wtorek rano, ja właśnie wyszłam z akademika i zmierzam na praktyki. Dzisiaj idę na cały dzień praktyk od siódmej trzydzieści. Jest tutaj pustka, nikogo nie ma w Kortowie i już jest przepięknie, bo jest szósta i jest jasno. Ja uwielbiam, jak są poranki długie. Po prostu uwielbiam, po prostu jak jest jasno, nie lubię. To bardzo jak jest ciemno długo. I tyle. Dobra, muszę iść trochę szybciej, żeby zdążyć na autobus, który dowiezie mnie na praktyki. Ja już jakiś czas temu wróciłam do pokoju i teraz na razie sobie chilluję, odpoczywam, właśnie skończyłam jeść, skończyłam też oglądać YouTube'a, czyli taki po prostu chwila odpoczynku. Zrobiłam sobie kolejną kawę dzisiaj. To już czwarta i mam nadzieję, że ostatnia. I ja za chwilę zabieram się za naukę. Mam tutaj dość sporo <laughs> notatek na kolokwium czwartkowe. I w ogóle dzisiejszy dzień na praktykach, byłam na praktykach cały dzień. Było super. Wczoraj napisałam, że właśnie mogę dzisiaj pójść na praktyki, że mogę przyjść, bo mi odwołali zajęcia. I po prostu trochę Sobie plułam, że napisałam, że przyjdę, bo potem pomyślałam, że sobie mogłam odpocząć, mogłam się pouczyć w pokoju, ale dzisiaj był tak dobry dzień na praktykach. Tyle rzeczy zrobiłam, tyle rzeczy się nauczyłam i też taką bardziej, wiecie, wprawę już w tym, co tam robię, że się bardzo cieszę, że dzisiaj poszłam, bo było super. Było po prostu, no lepiej być nie mogło dzisiaj. Jestem zachwycona, że właśnie poszłam i też odważyłam się zrobić nowe, kolejne nowe rzeczy e, i że w tym się już, tym co wcześniej się uczyłam, to się wprawiam i właśnie dodatkowo jeszcze nowe rzeczy robię, więc super, po prostu genialnie. Teraz tylko jeszcze muszę sobie spisać wszystkie godziny, które jak na razie byłam, żeby właśnie bardziej to kontrolować, bo e, trochę sobie to zaniedbałam, ale właśnie muszę bardziej kontrolować moje godziny, które ile tam jestem. Ja teraz zabieram się za naukę. Mam dużo do przerobienia, dużo, dużo, do, dużo rzeczy. Na czwartek, a jest wtorek i jutro mam prawie cały dzień zajęty dzisiaj. Jeszcze muszę iść na halę o dwudziestej pierwszej, e, ale nie poddaję się, będę się uczyła. Mam kolokwium z psychopatologii, czyli z takiego jednego najtrudniejszego przedmiotu w tym semestrze u nas. E, I mam nadzieję, że mi to kolokwium dobrze pójdzie w czwartek. <laughs> Trzymajcie kciuki, ja za siebie też trzymam kciuki. W czwartek jeszcze mamy prezentację, jutro jeszcze mam odpowiedź, więc jeszcze się muszę pouczyć na jutro na psychologię organizacji pracy, ale akurat ten przedmiot lubię, więc wtedy po prostu sama radość z uczenia się na niego. Po prostu tyle i, i, i nieważne. E, więc zabieram się za powtarzanie. Mm. No. <laughs> Więc lecę do moich notatek, których jest pięćdziesiąt pięć stron. Nie ma co, nie ma dużo. No, powiedzmy. Jest już środa i lecę właśnie na zajęcia, na wykład, ćwiczenia pierwsze. E, miałam dzisiaj wstać rano i się uczyć. I oczywiście mi się nie udało, jestem zła na siebie, bo mam jutro duże kolokwium, na które umiem tyle co nic. Ale jakoś to będzie. szósta trzydzieści, czwartek, ja właśnie idę do biura trochę się pouczyć. Mam dzisiaj prezentację i kolokwium dość trudne i właśnie stwierdziłam, że jak wstanę i od razu wyjdę z pokoju, to może nie zasnę od razu, bo w ogóle uczyłam się do trzeciej, więc jestem lekko nie w formie. E, ale mam nadzieję, że teraz godzinę się pouczę jeszcze, znaczy przygotuję do prezentacji, czyli to, co mam przygotowane do mówienia, po prostu przeczytam sobie raz i jakoś tak to, nie wiem, ogarnę, jak to w ogóle zrobić. E, I może powtórzę jeszcze jedno zagadnienie na kolokwium. Jestem padnięta. <laughs> Dzisiaj będzie ciężko.
Siedzę właśnie i ogólnie przygotowuję się do prezentowania prezentacji. Wiem, że bardzo późno, bo mam prezentację około godziny ósmej, ale mam też mniej więcej o ósmej, bo to jest na jednych zajęciach, kolokwium. I ja stwierdziłam, i wszystkie moje moce przerobowe, że tak powiem, po prostu przeznaczyłam na naukę do kolokwium, a przygotowanie do prezentacji no to zrobiłyśmy wcześniej i teraz właśnie tylko, żeby przygotować ją do prezentacji, e, czyli przeczytać sobie raz, dwa razy w całą tutaj część, którą mam mówić, bo powiedziałam, że ja mogę prezentować, nie ma z tym żadnego problemu e, i razem z, dwoma, z drugą koleżanką prezentujemy, a dwie inne koleżanki nie prezentują. Tak to po prostu mamy, że nie wszyscy mogą, tylko właśnie część grupy tylko może prezentować prezentację na tych zajęciach. E, a ja, że lubię ogólnie mówić, to nie mam problemu w ogóle z prezentowaniem, a czemu mam komuś temu to rzucać, na przykład jak ktoś się stresuje, a dla mnie to po prostu jest bez stresu emocjonalnego, że tak powiem. E, dobra, a ja lecę czytać sobie do końca, powtarzać, przygotowywać, co chcę powiedzieć na prezentacji e, i potem lecę powtórzyć sobie ostatnie zagadnienie, e, żeby no po prostu to, co chcę, udało mi się powtórzyć i tyle. Okej, powtórzone, chyba ogarnięte, chyba przygotowane e, i lecę na zajęcia. Żeby szybko poszło, żeby po prostu minęło jak najszybciej. Jestem po pierwszej części zajęć. E, prezentacja poszła nam w porządku, takie przynajmniej miałam odczucie, kolokwium. Chyba też napisałam coś na każde pytanie. Mieliśmy łącznie siedem pytań, żeby pięć, siedem pytań, żeby zdać pięć poprawnie. Jestem ciekawa, jak prowadzący oceni te odpowiedzi moje, <laughs> bo to też może być dość różnorodne, ale ogólnie wyszłam zadowolona i też miałam łatwiejszą grupę, to trzeba przyznać, bo grupa druga miała o wiele trudniejsze pytania w moim odczuciu, więc udało mi się mieć tą łatwiejszą. I ogólnie w odczuciu grupy też ta pierwsza była łatwiejsza. Dobra, lecę. Ja jestem już przebrana i idę na wybory rektora. Dzisiaj mam wybory rektora i mam ubrać się elegancko, więc tak się ubrałam. Mam nadzieję, że jest w porządku, czyli czarne spodnie, body, do tego taką marynarkę, jak widzicie, no i jakieś tam dodatki, żeby w miarę wyglądać. Ja idę, bo umówiliśmy się, że o jedenastej czterdzieści spotkamy się pod kartosferą, o dwunastej ma-, rozpoczynamy wybory. Mamy zabrać ze sobą legitymację i dowód osobisty. <laughs> Jestem ciekawa, jak to będzie, bo w ogóle pierwszy raz biorę udział w czymś takim i cieszę się, że mam w ogóle możliwość, bo no, raz na cztery lata są wybory rektora i właśnie za mojej kadencji akurat tak się złożyło, że są. Dzisiaj mam ciężki dzień, bo jestem zmęczona bardzo, ale jakoś jak teraz odżyłam, jak trochę się <laughs> ogarnęłam bardziej e, i w sumie cieszę się, że idę. Mm, mam nadzieję, że nie będą trwało długo, bo tak przewidujemy, że około dwóch godzin, może być dłużej, ale mam nadzieję, że nie będzie dłużej, <laughs> więc przekonamy się. E, no, tyle na razie.
Ostatni raz do Was się odzywałam, jak szłam na wybory rektora w czwartek i muszę Wam powiedzieć, że wybory przeszły bardzo sprawnie, gładko i szybko. Ja tak jakoś zakładałam w sumie w samorządzie, tak zakładaliśmy, że mniej więcej potrwają one dwie godziny, a w sumie w ciągu godziny one się skończyły. No cóż, naszym przyszłym rektorem została osoba, która była przewidywana, że zostanie, czyli nasz obecny rektor po prostu został wybrany na drugą kadencję. Teraz czekamy, jaki będzie nią skład rektorski proponowany, no i też będzie, będą wybory dziekanów na danych mm, wydziałach, wszystkich po kolei. No i ogólnie to jest bardzo ciekawe doświadczenie, coś, co raczej już drugi raz w życiu nie przeżyję jako studentka, więc cieszę się, że, że właśnie akurat za mojej kadencji tak się trafiło, że były wybory i że udało mi się też w nich uczestniczyć właśnie jako osoba, która miała prawo głosu. I cóż, czwartek <laughs> minął mi dość szybko. W piątek miałam dość duży spadek formy. Ci, co wiedzą, to wiedzą, <laughs> o co chodzi, ale po prostu wczoraj no, nie byłabym w stanie do Was nawet nic powiedzieć w miarę konstruktywnego, więc po prostu stwierdziłam, że to odpuszczam. Dziś jest już lepiej, jest godzina trzynasta i ja przyszłam właśnie do biura pouczyć się tutaj, bo mam w czerwcu bardzo trudny egzamin z psychopatologii. Miałam z niego też kolokwium w czwartek i właśnie dlatego potem czwartek, piątek miałam dość duży spadek formy, bo w czwartek dużo się uczyłam, dużo też się działo, no bo i kolokwium, i prezentacje, i wybory, i potem tu jeszcze u nas też e, i po prostu dużo rzeczy było naraz i dlatego w piątek tak sobie chillowałam totalnie. E, no oprócz tego, że miałam mały wywiad do naszego radia tutaj U W M-u, ale to, to jest coś standardowego, co po prostu jest typowe e, i coś, co po prostu już tym się w ogóle nie stresuję, kiedyś się stresowałam, teraz mniej. E, a dzisiaj, no cóż, teraz do wieczora poświęcam czas na psychopatologię, <laughs> żeby sobie przerobić. I wiecie co stwierdziłam, bo ja już zaczęłam tę książkę przerabiać i w ogóle materiał do tego egzaminu trochę wcześniej, ale stwierdzam, że nie będę robić notatek na komputerze do tego egzaminu, tylko wszystkie będę notowała ręcznie. Pierwsze myślałam, że po prostu kartki, tak jak zawsze luźne, ale stwierdziłam, że jednak założę sobie do tego egzaminu osobny zeszyt, żeby wszystko mieć w jednym miejscu, żeby nic mi się nie zgubiło. Dlatego wracam trochę do tego, jak studiowałam na dziennikarstwie, czyli ja nie robiłam notatek w ogóle na komputerze, wszystko ręcznie robiłam, wszystko, do wszystkiego miałam zeszyty i właśnie do tego egzaminu podchodzę starą metodą, <laughs> czyli e, pisanie ręczne w zeszycie. E, no jestem ciekawa, jak to w ogóle pójdzie. No i teraz przeglądam, przeglądnę sobie wszystkie wymagania, które są do tego egzaminu. No i też mam taką małą ogólnie trudność, no bo jesteśmy w trakcie zmiany, jeżeli chodzi o I C D. W Polsce sześćdziesiątka, na świecie już jedenastka, mam teraz dwa lata takiego czasu przejścia. Dość sporo tam rzeczy się różni, no i właśnie tak niektórzy prowadzący chcą dziesiątkę, jeszcze inni jedenastkę, żebyśmy też ogarniali. E, I tu właśnie psychopatologia to jest potężna <laughs> pod tym względem, e, bo tak, jest trochę tego i trochę tego. Dobra, ja już ten, nie zanudzam Was i idę się uczyć.
Ogólnie moje miejsce do nauki jest przygotowane, czyli tutaj mam zeszyt, w którym będę sobie wszystko notowała. Kawa, bo no musi być moja w ogóle pierwsza kawa dzisiaj, jest trzynasta czternaście i ja dopiero pierwszą kawę piję, więc jest dobrze. No tu jest ta moja ukochana książka, no tylko jest taka. Tu jakieś przekąski, kupiłam sobie jakieś chipsy, coś słodkiego, mój, mój piórnik z rzeczami, no i komputer, żeby tutaj też mieć zagadnienia, więc lecę się uczyć.